Cześć i czołem, dzień dobry, nie regulujcie odbiorników. Ja dzisiaj w maseczce z wami będę rozmawiał. Troszeczkę już zaschła dość mocno, ale jak wiecie, tutaj w naszym klubie po prostu projektujemy nowego siebie, tak? Wczoraj gdzieś tam wrzuciłem zdjęcie, zapytałem się was, czy lubicie swoje, swoje oblicze w lusterku z samego rana, ale po prostu wiecie, że my tutaj w naszym selerowym wyzwaniu odżywiamy się od środka, czyli wlewamy w siebie selerek, którego właśnie będę wyciskał razem z wami, jak również no, po prostu tworzymy nowego siebie. dwa tysiące dwudziesty to jest właśnie ten rok, kiedy będziesz mógł razem z nami w grupie po prostu zadbać o siebie. Wiele osób przygląda się projektowi Odmładzanie na surowo. Można by było powiedzieć, że w tej branży, branży czy w tej takiej grupie jakiegoś takiego zdrowego stylu życia i dbania o siebie i tak dalej, no jesteśmy w jakiejś tam czołówce osób, które mają po prostu największą grupę subskrybentów. Ale czy to się przekłada na to, czy, czy to się przekłada na to, że ty już korzystasz z po prostu tych wszystkich rzeczy, które dla ciebie przygotowaliśmy? Przez dwa lata tworzyliśmy różnego rodzaju materiały, tworzyliśmy mnóstwo filmów, mnóstwo programów, a w dwa tysiące dwudziestym roku po prostu zaczęliśmy robić to wszystko razem. Zaczęliśmy od selerowego wyzwania, teraz mamy Wielki Post, czyli w zasadzie już za tydzień, za tydzień zaczynamy siedmiodniową głodówkę na wodzie i na soku z selera, po to, żeby przeprowadzić autofagię, po to, żeby zadbać o swoje ciało. Ale dzisiaj przede wszystkim chciałem powitać wszystkich nowych klubowiczów, bo w ostatnie dwadzieścia cztery godziny dołączyło kilkaset osób, także witaj, witaj i mam nadzieję, że po prostu zostanie z nami na przynajmniej trzydzieści dni. My tutaj będziemy cały czas, bo ja piję sok z selera już od pierwszego grudnia, regularnie. Można powiedzieć, że prawie wszystkie dni do dzisiaj od pierwszego grudnia. I powiem Ci, że to, co widzę w lusterku i to, jak się czuję, to po prostu przeszło moje najśmie- najśmielsze oczekiwania. Ja przez ostatnie półtora miesiąca, półtora miesiąca, dobrze, od pierwszego stycznia, czy tam w okolicach pierwszego stycznia, nakręciłem już bardzo dużo materiałów na temat soku z selera. Jeśli jesteś tutaj nowy, na pewno będziesz mieć jakieś swoje pytania, to zanim je zadasz, po prostu, bo często zadajecie to samo pytanie, czy sok z selera sam, czy z wodą, czy na przykład jak się pojawi wysypka, to przerwać, bo to jest na przykład uczulenie na seler, czy to jest jakiś proces oczyszczający. Zanim to napiszesz i zaczniesz pytać, to może warto po prostu wpisać sobie, tam jest taka lupka, i wpisać sobie, zadać pytanie po prostu w lupce. I na przykład zobaczyć, te filmy zostały już tam nakręcone. Albo skoczyć na YouTube'a i na YouTubie po prostu e, wpisać sobie hasło seler i obejrzeć po prostu całą serię filmów. Dlaczego pijemy ten seler? Seler ma niesamowite właściwości oczyszczające nasz organizm. Czyli przede wszystkim pozbędziesz się Możesz się pozbyć, może nie powiem pozbędziesz się, bo nie każdy zrobi wszystko, co potrzeba, ale możesz się pozbyć na przykład trądziku, możesz się pozbyć zmian na skórze, plam, jakichś tam e, rzeczy, które są z tobą nawet przez całe życie. Tu niektórzy e, selerowicze, którzy byli wytrwali i trwają nawet do dzisiaj e, z selerem, piją go codziennie, e, to ci selerowicze piszą o tym, że pozbyli się rzeczy, które były z nimi od dziecka na przykład, tak? Dzisiaj mają czterdzieści lat i od dziecka mieli plamy na twarzy. Ja, mimo tego, że już od dwa tysiące szesnastego roku jem w dziewięćdziesięciu pięciu procentach surowe warzywa i owoce głównie, to e, miałem takie plamki na twarzy, malutkie rzeczy, które zawsze ze mną były. One były ze mną od, nie wiem, kilkunastu co najmniej lat, od kiedy pamiętam. I wyobraź sobie, że po pierwszych trzydziestu dniach selera naciowego te plamki się po prostu skończyły, zniknęły. Moje ciało w jakiś sposób się uzdrowiło. Ja rozumiem, jaki to jest proces. Ja wiem, że w jelitach były pewne zmiany, które pokazywały się na mojej, na mojej twarzy i po prostu potrzebowałem czasu, potrzebowałem czegoś takiego zagaszacza, czy takiego, takiego jakiegoś płynu, który, który oczyści mi moje jelita do końca i tym właśnie elementem stał się właśnie seler naciowy. Go bardzo mocno Cię zachęcam do tego, żeby wytrwać. Bo teraz część osób będzie pytało o tym, jak pić ten seler i tak dalej, a część osób będzie mówiło, mam niesamowite objawy, mam jakieś objawy i po prostu będziecie się bali. I to jest normalne, ja to rozumiem. Nie zrozum mnie źle, ja rozumiem, że możemy się bać. Ja rozumiem, że przyzwyczajeni do tego, że jak jest rozwolnienie, to ktoś do nas mówi, że jesteśmy chorzy. Przyzwyczajeni do tego, że jak czujemy się źle i mamy, nie wiem, chorobę morską albo jakąś ala grypę, to, to wtedy lecimy do, do, do apteki i po prostu kupujemy leki po to, żeby pozbyć się tej grypy. A ja chcę Was zachęcić do tego, żeby obejrzeć filmik na temat, czy to jest choroba, czy detoks. Bo cała filozofia polega na tym, żeby oczyścić swoje ciało z toksyn. Jak kiedyś prze-, przeczyścisz swoje ciało z toksyn, chociażby właśnie takim sokiem z selera, to wtedy po prostu zaczniesz zdrowieć tak na sto procent. Będziesz zdrowy i gotowy do działania. Ja w międzyczasie, wyciskając tutaj ten sok, e, powiedziałem kilka słów, witając Ciebie tutaj w nowym klubie naszym i tak dalej. Ale teraz chciałbym Cię zachęcić również do tego, żebyś zadał mi właśnie swoje pytania i żebyśmy pobyli razem tutaj przez chwilkę a, i żebyś mi zadał swoje pytania, bo być może po prostu w tym momencie odpowiemy na pytania, na które czeka już w tym momencie jest nas sześćdziesiąt siedem osób, po to, żebyś mógł, nie wiem, mieć już taki gotowy moment do startu, żeby wystartować jak najszybciej. Ja sobie zacznę pić sok z selera. Powiem tylko mniej więcej, jak go pijemy. Pijemy około pół litra rano, zaraz po wstaniu, nawet jeśli jesteśmy w tak zwanym okienku czasowym. Jeśli jesteś w czasowej głodówce, czasowa głodówka intermittent fasting, czyli coś takiego, co, do, do czego zachęcamy od samego początku w projekcie Odmładzanie na surowo, Jeśli jesteś i na przykład zaczynasz swoje śniadanie o jedenastej, na spokojnie zaraz po wstaniu możesz wypić sok z selera. Dlatego, że to nie jest płyn, który pobudzi twoje trawie, trawienie. To jest tak jak napić się herbatki ziołowej, ponieważ seler naciowy to jest zioło. Seler bulwiasty to jest warzywo, natomiast seler naciowy to jest zioło. To tak jak natka pietruszki, to tak jak na przykład... Zapomniałem, jakie, jakie są jeszcze w tej, w tej grupie pokarmy. Natomiast, o, czy można wyjść z cukrzycy typu pierwszego? To znaczy powiem tak, czy można wyjść? Ja em, powiem Ci, jakie jest moje podejście do chorób. Moje podejście do chorób jest takie, ogólnie uogólniając, nie chodzi teraz o sok selera, że nasze ciało ma wbudowane wszystkie procesy uzdrawiające, niezależnie od tego, jaką w tym, jakie w tym momencie mamy objawy. Cukrzyca typu pierwszego to jest jednak objaw. To jest objaw niefunkcjonowania poprawnie y, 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 trzustki, tak? I teraz są różne powody, które spowodowały, że ta twoja trzustka może nie pracować. Y, Po pierwsze, to jest to, że ta trzustka mogła być w jakiś sposób upośledzona pod kątem żywienia. Czyli na przykład można się, można się nabawić cukrzycy typu pierwszego poprzez bycie w cukrzycy typu drugiego przez bardzo długi okres czasu. I wtedy dochodzisz do momentu, kiedy już jesteś uzależniony od insuliny, nie możesz bez tego żyć, bo trzustka po prostu nie pracuje. To jest jeden, jeden sposób. Drugi to jest na przykład pasożyt, który atakuje trzustkę. To jest najnowsza wiedza, tą wiedzą będziemy się w tym roku dzielić i mam nadzieję, że pomożemy wielu cukrzyków, cukrzykom typu pierwszego. To jest pasożyt, który jest w twoim organizmie, który zaatakował twoją e, trzustkę. Trzeba zrobić sobie badanie na pasożyty. Można zrobić takie badania, czy to będzie biorezonans, czy będą jakieś inne badania na pasożyty. Trzeba zrobić sobie takie badanie, znaleźć tego pasożyta, jak również później znaleźć zioła na tego pasożyta, żeby tego pasożyta pozbyć się ze swojego organizmu. A trzecia to jest autoimmunologiczne, autoimmunologiczna cukrzyca typu pierwszego. Widzisz, bo to jest też objaw autoimmunologiczny. Tak naprawdę to może być problem i proces, który zachodzi w twoim ciele ze względu na to, że twoje nadnercza są wyczerpane. Ja wiem, że to jest szalony pomysł i wiele osób tego nie rozumie, natomiast jeśli twoje nadnercza nie będą pracować poprawnie, to trzustka również może być upośledzona, bo coś zaatakowało twoją trzustkę. Także są co najmniej trzy, trzy takie e, e, rejony, w których warto by było szukać odpowiedzi na to, dlaczego twoja trzustka nie pracuje poprawnie. Do, na to wszystko nakłada się również filar piąty w projekcie Odmładzanie na surowo, czyli nasza sprawność umysłowa. Co jest w naszej głowie tak naprawdę, w jaki sposób podchodzimy do tego, do tej sytuacji, która nastąpiła w naszym życiu e, i co mogło spowodować właśnie ten objaw autoimmunologiczny, czyli co wydarzyło się Co wydarzyło się przed, wcześniej, zanim nastąpiła cukrzyca typu pierwszego. I teraz osoby, które powiedzą, Mariusz, ale dzieci rodzą się przecież z cukrzycą. Powiem Wam, że są dwie teorie, jeśli chodzi o dzieci. Jedna to jest taka, że dzieci przenoszą objawy autoimmunologiczne ze swoich rodziców na to życie lub podczas procesu powstawania w łonie mamy e, nastąpiła jakaś zmiana psychiczna w głowie, w mamie i tak dalej i to zaefektowało dziecko. A druga jest taka, że dzieci najczęściej tak naprawdę, jeśli zwrócicie na to uwagę i jakie są statystyki, dzieci, które przechodzą, rodzą się poprzez cesarskie cięcie, bardzo, dużo częściej nabywają cukrzycę typu pierwszego, to znaczy stwierdza im się cukrzy-, cukrzycę typu pierwszego. I ja mam na to bardzo proste rozwiązanie. Dzieci, które się rodzą poprzez cesarskie cięcie, które teraz jest, można powiedzieć, modne bardzo, one co prawda jest, ratuje dużo więcej żyć i tak dalej, także to warto na pewno stosować, ale dzieci, które się urodziły przez cesarskie cięcie, bardzo często odbierane są od mamy w momencie, kiedy się urodziły i dostają formułę. Czyli dostają od razu formułę, czyli takim młotkiem po prostu na urodzenie, od urodzenia, bo formuła to jest jeden wielki cukier. Formuła dla dziecka, takie mleko, które jest przygotowane, to jest jeden wielki, jeden wielki cukier i ten cukier powoduje to, że trzustka dostaje takim młotkiem po prostu w łeb i nie pracuje poprawnie. I tutaj dzieci z cukrzycą typu pierwszego niekoniecznie muszą się z tą cukrzycą rodzić, mogą ją nabyć w pierwszych dobach po prostu pojawienia się tutaj na świecie. Także temat jest bardziej rozległy, kiedy zrobię filmik na temat cukrzycy typu pierwszego od, od, oddzielnie. Jak widzisz, ta wiedza jest gdzieś tam w różnych sferach. Ktoś napisał na temat, a seler może wyleczyć dolegliwości Crohna. Przede wszystkim objawy autoimmunologiczne. Seler zajmuje się złagodzeniem objawów autoimmunologicznych. Objawy autoimmunologiczne skóry, jelit, one są połączone razem. Bo widzisz, jelita mają skórę taką samą jak nasza skóra na zewnątrz. Jelita oddzielają nas od świata. Ta cała rurka, która przechodzi przez ciebie, to jest wewnętrzna skóra. I teraz mamy zewnętrzną skórę, którą widzisz, ale mamy też wewnętrzną skórę, która tam jest. Jeśli wewnętrzna skóra jest chora, jeśli wewnętrzna skóra wygląda tak jak na przykład moja cera teraz w tym momencie, czyli jest zniszczona, popękana, yy, yy, bo tutaj maseczka mi wyschła, to tak będzie wyglądało twoje ciało. Ponieważ to jest odbicie lustrzane. To, co w jelicie, to na zewnątrz. Dlatego dla mnie bardzo prosto jest, kiedy przychodzicie na nasze spotkanie, dla mnie bardzo prosto jest określić, co jest, to, co z tobą jest nie tak. Bo ja wystarczy, że popatrzę na twoją skórę i ja widzę, że na twojej skórze dzieje się to, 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 to i ja już mniej więcej wiem, że masz problem z tym, że masz problem z tym, że masz problem z tym.
Dlatego dbając o swoją skórę od środka, pijąc selerek naciowy, zadbasz na, o skórę na zewnątrz. Natomiast, tak jak powiedziałem, mnóstwo rzeczy, które będziemy robić tutaj w naszym projekcie Selerowe Wyzwanie, może być dla Ciebie na początku dziwne. To mogą być takie momenty, że pomyślisz sobie, wow, co się ze mną dzieje, bardzo źle się czuję, jestem nie do życia, e, po prostu mam wypryski, mam rozwolnienie, mam grypę, mam po prostu ból głowy, e, nie wiem, e, pojawiły mi się po prostu rzeczy, o których nigdy na przykład nie miałem zielonego pojęcia. Bardzo mocno zachęcam Cię wtedy do tego, żeby zatrzymać się na chwilkę i zastanowić się, czy to nie jest przypadkiem proces, który potrzebowałeś i tak, i tak przejść. Bo często jest tak, że my nie wiemy o pewnych zmianach w naszym organizmie. One są jakby przykryte. One są przykryte, te zmiany w naszym organizmie. My o nich nie wiemy, dopóki nie pojawi się taki dopalacz, który te zmiany nam po prostu wykaże. Jak poradzić sobie z SIBO? E, zrobiłem specjalnie film na ten temat. W przypadku SIBO seler naciowy jest idealny, ponieważ seler naciowy wspaniale czyści jelito cienkie. Jelito cienkie, którego nie jesteśmy w stanie oczyścić poprzez lewatywę, ponieważ robimy sobie lewatywę tylko jelita grubego, jelito cienkie wspaniale oczyszcza seler naciowy. Chodzi o to, że SIBO powstaje w momencie, kiedy w twoim jelicie cienkim pozostają resztki pokarmu. W jakiś dziwny sposób pojawiają się jakieś uchyłki, jakieś po prostu zmiany w twoim jelicie cienkim i tak dalej. Tam pozostaje pokarm. I teraz flora bakteryjna, która żyje w naszym organizmie, chce Ci pomóc i wyczyścić te problemy związane z, z pokarmem, który tam został w jelicie cienkim i wchodzi jakby do tego jelita cienkiego i zjada, chce przetworzyć te rzeczy, żeby można było je spokojnie wydalić na zewnątrz. I to nie jest coś, co trzeba leczyć. Leczyć trzeba zupełnie co innego. Trzeba uleczyć to, co jesz, żeby nie pozostawał pokarm w jelicie cienkim. Możesz zastosować wspaniałe oczyszczanie w postaci selera naciowego i wyczyścić to jelito. Wtedy flora bakteryjna nie będzie musiała włazić do jelita cienkiego i pomagać Tobie wyczyścić te rzeczy. Mariusz, po, po, e, powtórz proszę. Okej, powtórz proszę, czy teraz na krótkim poście mogę wypić sok selera? Absolutnie tak. Seler naciowy nie budzi naszego postu. Czyli seler naciowy będziemy pić jako zioło, jako herbatkę ziołową w naszym poście. Czy to będzie post jednodniowy, który teraz robisz? Jeśli jesteś w wielkim poście również, to my dzisiaj z Agnieszką o osiemnastej zjadamy ostatni posiłek przed postem jednodniowym. Dzisiaj o osiemnastej będzie ostatni posiłek, jutro nie jemy, czyli jutro, czyli jutro jest środa, bo za tydzień w środę zaczynamy siedmiodniowy post i chcemy się mentalnie również przygotować do tego, że za tydzień w środę nie będzie jedzenia. I dopiero w czwartek o jedenastej zjemy następny posiłek. Jeśli chcesz, dołącz do nas. Nawet jeśli nie dołączyłeś jeszcze e, e, do, do naszego wielkiego postu, bardzo mocno Cię do tego zachęcam.
Jeśli nawet tylko chcesz się poprzyglądać, zobaczyć, jak to będzie wszystko wyglądało, ale oczywiście najlepiej wystartować, tak, bo samo przyglądanie nic nie da, to będziemy pić sok selera. Rano wstajemy sobie, pijemy sok selera po to, żeby dostarczyć elektrolity, jak również płyny. Bo woda z jednej strony to jest ok do picia, jeśli będziesz spragniony, ale z drugiej strony niech ta woda też niesie coś w sobie, a seler naciowy nie będzie cię pobudzał, nie będzie pobudzał twojego, twojego trawienia i tak dalej, także układ pokarmowy dalej będzie e, działał. Następna rzecz, co tutaj było wcześniej. Powtórz proszę, te gruczoły, gruczolaki nadnerczy. O właśnie, nadnercza, czyli objawy autonomiczne, autoimmunologiczne, tak? W przypadku gruczolaków, w przypadku zmian, jeśli chodzi o nadnercza, to uwaga, za co odpowiadają nadnercza? Odpowiadają za regulację stresu w naszym organizmie. Czyli przede wszystkim potrzebujemy zadbać o to, żeby wyeliminować stres, ale ten stres dzisiejszy niekoniecznie spowodował to, że masz gruczolaki czy jakieś zmiany na nadnerczach. To może być stres, który jest w, to, w ciebie wbudowany. To może być stres, który pobrałeś z poprzednich po prostu pokoleń, że tak powiem. Może to być stres, który budowałeś przez lata, a może to być jeden stres, który wyja- wy- wydarzył się w twoim życiu, który w tym momencie dalej siedzi i efektuje twoje życie. Obejrzyj film na temat stresu na naszym kanale. E, dziwnie objawy detoksykacyjne, tutaj to nie ma pytania. Czy mogę wypić seler teraz e, na krótkim poście, to już mówiłem. E, I, I co teraz? Aha, no i budujemy siebie. Do czego zachęcam Ciebie bardzo mocno, żebyś wprowadził swoje, w swoje życie w takie samodyscypliny malutkie. Ja to zrobiłem już x czasu temu. Samodyscyplina, czyli coś, co robię codziennie, to potrzebujesz takie malutkie elemenciki, które po prostu w, <laughs> o, ktoś wygląda jak z filmu Maska. Bardzo mi się ten film podobał. Może po prostu dlatego dzisiaj tak wyglądam, a nie inaczej. Ale chcę Ci pokazać, jak bardzo naturalni możemy być z tym wszystkim, co robimy, bo my tutaj dbamy o swoje ciało. Ty możesz zadbać o swoje ciało, zrobić sobie maseczkę. Ja dbam o swoje ciało, robię sobie maseczkę po to, żeby inspirować innych. Ja zainspirowałem Ciebie do tego, żebyś tutaj jeszcze był w naszym selerowym wyzwaniu, ale zależy mi na tym, zależy nam na tym, żeby jak najwięcej osób zainspirować, dlatego chcę wyglądać jak najlepiej, bo ludzie jednak też oceniają poprzez wygląd, tak? Dlatego te maseczki, dlatego te picie soku z selera. Ale o czym mówiliśmy? Mówiliśmy o samodyscyplinie. Malutkimi kroczkami budujemy swój charakter. Malutkimi rzeczami, czynnościami, które robimy codziennie, budujemy swoje życie. I teraz każdego dnia, jeśli zrobisz jakąś malutką czynność, taką jak na przykład wyciśniesz sobie sok z selera, jak każdego dnia, nie wiem, zrobisz sobie ćwiczenia oddechowe, jak każdego dnia weźmiesz kartkę papieru i zapiszesz sobie, że za co jesteś wdzięczny, to te malutkie elemenciki złożą się na to, że będziesz coraz to innym i coraz to lepszym człowiekiem.
E, po to to robimy tutaj w projekcie Odmładzanie na surowo, żebyś odkrył swoją moc. Moc tworzenia dużo wartościowszej w swoim mniemaniu postaci, jaką chcesz się stać. Czyli jeśli chcesz się stać kimś większym, kimś bardziej zmotywowanym, realizującym swoje cele, po prostu rób malutkimi kroczkami. To jest taka malutka droga, taka po prostu e, droga do tego stworzenia nowego siebie. Ja robię, e, ja robię po prostu to od wielu lat, że tak powiem, od wielu, wielu, wielu naprawdę lat e, tworzę własnego siebie. Nazywam to Daily Discipline Done Daily Builds Character. To jest po angielsku. Ja zrobię na ten temat filmik oddzielny, czyli codzienne daily discipline, codzienne dyscypliny, czy codzienne czynności wykonane done daily, wykonane codziennie, budują charakter, czyli daily discipline done daily builds character. I to jest coś, co ze mną podąża od wielu, wielu lat. Tworzę nowego siebie. Stworzyłem nowego siebie, nadal tworzę, bo wiem, że cały czas jestem w procesie. Do momentu, kiedy faktycznie zamknę oczy, będę cały czas tworzył nowego siebie. I bardzo Ciebie mocno do tego zachęcam. Nie ma momentu w moim życiu, nie będzie momentu w moim życiu i mam nadzieję, że w Twoim również, że kiedykolwiek zrezygnuję z siebie. Jeśli bije w Tobie serce, to znaczy, że Stwórca chce, żebyś jeszcze tutaj był. Być może dla siebie, być może dla swoich dzieci, być może dla ludzi, którzy chcą być zmotywowani, być może dla kogoś, kto czeka na taką osobę jak Ty, żeby pokazać mu, że jest inna droga. Że życie się nam nie przydarza, że życie kreujemy sami. I w momencie, kiedy zobaczysz, o czym my tak naprawdę mówimy, nie tylko my, ale na przykład Fryderyk Karzełek również mówi o tym, o kreowaniu życia, my o tym wiemy, ponieważ my codziennie z tego korzystamy. W momencie, kiedy stajesz się innym człowiekiem, twój świat staje się inny. Po prostu tego się nie da prościej już wytłumaczyć. Kiedy robisz inne rzeczy niż robiłeś do tej pory, uzyskujesz inne rezultaty. Szaleństwem jest u większości ludzi robić codziennie te same rzeczy i oczekiwać innych rezultatów. Jeśli chcesz wyglądać lepiej, jeśli chcesz rzucić kilogramy, jeśli chcesz poprawić swój wygląd, po prostu potrzebujesz zmienić to, co robiłeś do tej pory, na coś, co będzie działało. I my w projekcie Odmładzanie na surowo mówimy o tych rzeczach, które działa, działają. Stworzyliśmy grupy po to, żeby Cię zachęcić jeszcze bardziej do działania. Gru- siła jest w grupie i, i po prostu działaj. To jest miejsce dla Ciebie, to jest Twoje miejsce do zabaw, to jest Twój plac zabaw do bycia razem z nami. Te rzeczy, które robimy, są bardzo bezpieczne. My tu nie robimy żadnych wlewów e, pod, do, podskórnych czy dożylnych. My tutaj nie robimy jakichś po prostu tańców na, na porozżarzonych e, tych e, węglach i tak dalej. My po prostu pijemy sok z selera, robimy posty, które są bardzo bezpieczne dla wszystkich. Będziemy wprowadzać następne rzeczy. Rok dwa tysiące dwudziesty to jest rok dla Ciebie.
Już bardzo niedługo, bo być może nawet w kwietniu rozpoczniemy dziewięćdziesięciodniowe wyzwanie, najlepsze, najlepszy obraz Ciebie, jaki możesz stworzyć przez dziewięćdziesiąt dni. Czy będzie do tego jakiś workbook, czyli jakaś książka, gdzie będziesz mógł codziennie zapisywać, czy będzie do tego jakaś apka, czy będzie do tego, czy to będą do tego programy jakieś, do których będziesz mógł się zapisać. My to cały czas jeszcze w tym momencie tworzymy. Natomiast teraz malutkimi kroczkami dochodź do tych dziewięćdziesięciu dni. Selerowe wyzwanie nie ma znaczenia, że nie byłeś z nami tutaj pierwszego stycznia. Znaczenie jest, że jesteś tutaj dzisiaj. Że oglądasz to dzisiaj, zacznij to dzisiaj. Po prostu zacznij dzisiaj. Dzisiaj jest twój pierwszy dzień z pierwszych trzydziestu dni, jeśli chodzi o seler naciowy. Jeśli jesteś w Wielkim Poście, dwudziestego szóstego, bądź razem z nami w tym poście. Masz wystarczająco, wystarczająco dużo składników odżywczych, żeby przejść post. Wszystko się mieści tylko w naszej głowie. Jak zmienimy nasze nastawienie do życia, to wszystko się wydarzy. I po prostu bądź tutaj. Zadawajcie pytania, ale jeśli chcecie zadać pytanie, na które była już odpowiedź tutaj na tym selerowym wyzwaniu, najpierw poszukajcie odpowiedzi. Warto. Warto po prostu, żeby nie zadawać w kółko tych samych pytań, albo wejdźcie na YouTube'a i na YouTubie wpiszcie e, po prostu e, wpiszcie odmładzanie na surowo seler albo selerowe wyzwanie i tam znajdą się odpowiedzi. To, to tyle na teraz. Mam nadzieję, że zmotywowałem Cię do tego, żeby wycisnąć swoją szklankę soku z selera i pokażę Ci, jak wyglądam z samego bliska w maseczce, żebyś zobaczył, że jestem tutaj dla Ciebie serio. Jestem serio po to, żeby poprawić Ci jakość życia. Za momencik zmyję maseczkę i będzie to zupełnie inaczej wyglądało. Kocham Cię. Trzymaj się.